Kobieta w zwiadzie? To nie żart? Zapytał ktoś głośno, gdy weszła do sali odpraw. Śmiech odbił się echem od metalowych ścian kontenera, a ona tylko poprawiła hełm, jakby nic nie słyszała. Porucznik Marta Kowalska, oficer łącznikowy, świeżo przydzielona do jednostki rozpoznawczej w Afganistanie. Miała za sobą szkolenie, medale, perfekcyjne wyniki z taktyki, ale dla nich liczyło się tylko jedno, że była kobietą. Od pierwszego dnia musiała udowadniać, że nie przyjechała tu robić raportów i kawy. Kapitan Nowak, dowódca plutonu, przyjął ją chłodno, z kurtuazyjnym uśmiechem, za którym kryło się niedowierzanie. Wszyscy wiedzieli, że w takich jednostkach kobiety pojawiają się tylko na chwilę. Kiedy podczas pierwszej odprawy poproszono ją o znak taktyczny, odpowiedziała bez wahania: Valkyria. Kilku żołnierzy parsknęło śmiechem. No jasne, wojowniczka z mitów, tylko żebyś nie zgubiła skrzydeł przy pierwszym ostrzale. Ona jednak nie zareagowała. Wiedziała, że najgłośniej śmieją się ci, którzy najbardziej się boją. Dni w bazie mijały wolno. Upalne, zakurzone, pełne monotonii. Marta analizowała dane, sprawdzała nagrania z dronów, przygotowywała raporty, które zwykle lądowały na dole stosu dokumentów. Czuła, że nikt jej nie słucha, ale nie traciła spokoju. Wiedziała, że w wojsku szacunek zdobywa się czynami, nie słowami. Podczas jednej z odpraw zwróciła uwagę, że wzgórze 12B jest martwym punktem. Brak tam obserwacji, a wroga aktywność na północy wzrosła. Wzgórze 12B? Tam nic nie ma, poruczniku. Zaśmiał się sierżant Zieliński. Chyba że kozy z RPG. Reszta się roześmiała. Nawet kapitan Nowak tylko pokręcił głową. Tego wieczoru długo siedziała przed monitorem, śledząc na ekranie drona drobne punkty cieplne przesuwające się po pustyni. Zbyt symetryczne, zbyt zdyscyplinowane, jak na pasterzy. Wysłała raport z ostrzeżeniem. Wiedziała, że nikt go nie przeczyta. Następnego dnia patrol Zielińskiego wpadł w zasadzkę właśnie na wzgórzu 12B. Dwóch rannych, jeden zaginiony. Cisza w eterze przerywana krzykami i trzaskiem wystrzałów. Kiedy sytuacja wymknęła się spod kontroli, w radiu rozległ się spokojny, kobiecy głos. Jednostka Valkyria, odbieram wasz sygnał. Trzymajcie pozycję, nadciągam. Nie czekała na rozkazy, wzięła radio, dwa drony, apteczkę i ruszyła z jednym operatorem. Wiedziała, że złamie procedury, ale w jej głowie nie było wątpliwości. To nie był już raport, to byli ludzie. Noc była czarna jak atrament. Powietrze gęste od pyłu i dymu, strzały odbijały się echem w dolinie, a ona prowadziła operatora przez labirynt skał, kierując się tylko mapą termiczną i instynktem.
Kiedy dotarła, zobaczyła Zielińskiego skulonego za wrakiem transportera. Ranny, blady, ale żywy. Z zimną precyzją wezwała wsparcie artyleryjskie i naprowadziła drony na pozycję przeciwnika. Po 15 minutach wzgórze zamieniło się w piekło. Ogień, kurz i cisza. Żołnierze zostali ewakuowani, a ona, pokryta pyłem i potem, prowadziła ostatniego rannego do pojazdu. Kiedy wrócili do bazy, nikt się nie śmiał. Zieliński z bandażem na ramieniu tylko powiedział cicho: Dzięki, Valkyrio. Po raz pierwszy jej przydomek zabrzmiał jak tytuł honorowy, nie żart. Kapitan Nowak patrzył na nią długo, zanim powiedział: Może mitologia jednak coś nam przypomina. Bohaterowie nie zawsze wyglądają tak, jak się spodziewamy. Po akcji na wzgórzu 12B baza tętniła nową energią. Kiedy Valkyria wróciła z misji ratunkowej, w powietrzu unosił się zapach spalonego paliwa i adrenaliny, ale też coś, czego wcześniej tu nie było. Respekt. Żołnierze, którzy jeszcze wczoraj się śmiali, dziś milkli, gdy przechodziła. Ich spojrzenia mówiły więcej niż słowa. Dała radę. Marta jednak nie czuła dumy, zamiast niej ciężar. W głowie wciąż słyszała krzyki rannych, echo wybuchów, ten moment, gdy wzięła odpowiedzialność za życie innych, łamiąc rozkaz. Wiedziała, że bohaterstwo w wojsku często ma krótkie nogi. Wystarczy jeden raport, by zamieniło się w zarzut. I rzeczywiście, 3 dni później wezwano ją do biura dowództwa. Za biurkiem siedział major Lewandowski, oficer z żelazną twarzą, człowiek z centrali, który znał tylko dwa kolory – czerń i biel. Porucznik Kowalska, czy jest pani świadoma, że naruszyła pani protokół operacyjny i opuściła bazę bez zgody przełożonych? Marta skinęła głową. Tak, panie majorze. Patrol był w niebezpieczeństwie. Czas nie pozwalał czekać. To nie pani ocenia, kiedy czekać. Procedury są po to, byśmy wszyscy wrócili żywi. A jednak wrócili, odparła spokojnie. Zapadła cisza. Major spojrzał na nią, jakby oceniając, czy to odwaga, czy bezczelność. W końcu westchnął. Otrzyma pani upomnienie, nieformalnie. Gratulacje, oficjalnie, naruszenie dyscypliny. Gdy wyszła na korytarzu, czekał kapitan Nowak. Nie wiem, jak to zrobiłaś, ale uratowałaś ludzi. Major musi mieć czyste papiery, rozumiesz? Ja mam czyste sumienie. Nie potrzebuję podziękowań, panie kapitanie. Wystarczy, że już nikt nie nazwie mnie żartem.
Nie mów hop, w wojsku pamięć jest krótka. I miał rację. Po tygodniu fala szeptów wróciła. Niektórzy mówili, że miała szczęście, inni, że to była improwizacja, że naraziła całą jednostkę. W biurze krążyły plotki, że raport z jej akcji zniknął z systemu, a w jego miejsce pojawiła się wersja z dopiskiem nieautoryzowana interwencja. Marta czuła, jak powoli znów traci grunt. Jedynym, kto naprawdę wierzył w jej decyzję, był Zieliński, ten sam, który niegdyś się z niej śmiał. Przychodził wieczorami do jej kontenera z kubkiem gorącej herbaty. Wiesz, poruczniku, myślałem, że się rozsypiesz tam w górach. Ale ty byłaś jak z innego świata. Nie z innego, po prostu wiedziałam, że jeśli nie pójdę, to umrą. Czasem to wystarczy. Między nimi narodziła się nić zaufania. Rzadkość w wojsku, gdzie każdy nosi maskę. Tymczasem dowództwo szykowało nową operację. Szkarłatny piasek. Celem była infiltracja siatki przemytników broni. I ku zdziwieniu wszystkich kapitan Nowak wyznaczył Martę na koordynatora zwiadu. To twoja szansa, Valkyrio. Udowodnij, że 12B nie było przypadkiem. Nie każdy był zachwycony. Major Lewandowski zareagował chłodno. Jeśli coś pójdzie nie tak, odpowiedzialność spadnie na panią. Zdaję sobie sprawę. W takim razie niech pani udowodni, że kobieta potrafi dowodzić. Powiedział z lekkim uśmiechem, który bardziej przypominał ostrzeżenie niż zachętę. Wieczorem Marta siedziała samotnie, patrząc na zdjęcie z rodzinnego domu. Ojciec w mundurze, matka z medalem, oboje oficerowie. Od dziecka słyszała, że służba to zaszczyt. Teraz zaczynała rozumieć, że to także ciężar, który nie każdy potrafi unieść. Włączyła monitor i zaczęła planować misję. Jej dłonie drżały nie ze strachu, lecz z napięcia. Czuła, że to nie będzie zwykła operacja. Coś w informacjach wywiadu nie pasowało. Zbyt mało danych, zbyt cicha sieć, zbyt gładkie raporty. Jakby ktoś chciał, by nie widzieli całej prawdy. Nie przypuszczała jeszcze, że tym razem wróg nie będzie czekał w górach, lecz znacznie bliżej. Poranek był chłodny, jak na Afganistan. Wschodzące słońce przecinało pustynię smugami złota, a w powietrzu czuć było napięcie, jak przed burzą. Marta siedziała w centrum dowodzenia, otoczona ekranami, mapami i głosami w słuchawkach. Szkarłatny piasek. Operacja, która miała zakończyć miesiące polowań na przemytników. Oficjalnie misja zwiadowcza, nieoficjalnie test. Test lojalności, odwagi i jej wiarygodności.
Zespół podzielono na trzy sekcje. Marta miała prowadzić zwiad satelitarny i drony, podczas gdy oddział Zielińskiego zabezpieczał teren. Kapitan Nowak koordynował działania w terenie. Wszystko wyglądało dobrze, może aż za dobrze. O 5:30 wysłała pierwsze drony. Obserwowała, jak przelatują nad doliną Farah, w której podobno ukrywała się baza przemytników. Obraz był czysty, bez zakłóceń, zbyt czysty. Nie widzę żadnego ruchu, to nienaturalne, powiedziała przez radio. Może się ewakuowali, odparł Nowak, albo wiedzą, że ich obserwujemy. Kilka minut później system zarejestrował zakłócenie. Błysk sygnału z jednego z dronów. Potem drugi, trzeci. Zakłócają transmisję. To nie pasterze, wyszeptała. W tym samym momencie w radiu zabrzmiał głos Zielińskiego. Ognia, mamy kontakt, zasadzka. Ekrany zamigotały czerwienią. Drony rejestrowały eksplozję i chaotyczny ruch. Ktoś ich wydał. Marta rzuciła się do komputera, próbując zlokalizować źródło zakłóceń. I wtedy zobaczyła coś, co sprawiło, że serce zamarło. Sygnał zakłócający wychodził z ich własnej bazy. W jednej chwili wszystko stało się jasne. To nie była zwykła operacja, to była pułapka. Kapitanie, natychmiast wycofaj ludzi. Ktoś w bazie przejął kanał transmisji. Powtórz, Valkyrio. Powtarzam, mamy zdrajcę. Sygnał pochodzi z wewnątrz systemu. W eterze zapadła cisza. Po chwili trzask, huk, przerywany głos Nowaka. Zostaliśmy trafieni. Zieliński ranny, potrzebujemy wsparcia. Marta poderwała się z krzesła. Zamykam łączność, uruchamiam kanał awaryjny. Wiedziała, że jeśli teraz nic nie zrobi, wszyscy zginą. Zaczęła ręcznie przejmować kontrolę nad jednym z dronów, używając kodu, którego znała tylko ona i Nowak. Wprowadziła współrzędne i odpaliła sekwencję ogniową. Na ekranie zobaczyła eksplozję. Ciemny dym uniósł się nad doliną. Valkyria do wszystkich jednostek. Sektor oczyszczony, powtarzam, sektor oczyszczony. Uratowała ich po raz drugi, ale tym razem wiedziała, że za to zapłaci. Po powrocie do bazy czekał na nią major Lewandowski. Poruczniku, czy może mi pani wytłumaczyć, dlaczego w systemie pojawiły się ślady manipulacji z pani konta? Ponieważ musiałam przejąć kontrolę, inaczej wszyscy by zginęli. Niech pani nie dramatyzuje. Raport mówi co innego. Według danych to pani uruchomiła zakłócenia. Zamarła. To absurd. Dane nie kłamią. Ale ludzie tak. Major spojrzał na nią z zimnym uśmiechem. Niech pani odpocznie. Jutro odbędzie się dochodzenie. Tego wieczoru nikt nie przyszedł z herbatą. Wszyscy unikali jej wzroku. Nawet Zieliński, który przeżył dzięki niej, nie odezwał się ani słowem.
Siedziała w ciszy, patrząc na własne dłonie. Drżały. Nie ze strachu, lecz z gniewu. Ktoś w bazie podłożył jej pułapkę. Ktoś, kto wiedział, jak myśli, jak działa. Na biurku leżała koperta, bez nadawcy. W środku jedno zdanie, wydrukowane prostym fontem. Mitologie upadają, gdy bohaterowie przestają być potrzebni. Marta poczuła, jak w gardle rośnie jej zimny ciężar. Wiedziała, że to dopiero początek. Świt w bazie był tym razem inny, ciężki, duszny, pozbawiony koloru. Cisza, która zwykle oznaczała spokój, teraz dusiła jak ołów. Wszyscy wiedzieli, że porucznik Marta Kowalska jest podejrzana o sabotaż. Przesłuchania rozpoczęły się wcześnie. W namiocie dochodzeniowym siedziało trzech oficerów, na czele z majorem Lewandowskim. Na stole leżały wydruki logów, zdjęcia satelitarne i raport z akcji. Każdy dokument był jak gwóźdź wbijany w jej reputację. Poruczniku Kowalska, czy potwierdza pani, że 23 czerwca o 0:47 logowała się pani do systemu dronów z kodem awaryjnym? Tak, ale to było konieczne. Kanały były przejęte. Zatem przyznaje się pani do ingerencji w system bez autoryzacji? Nie, przyznaje się do ratowania ludzi. Major spojrzał na nią chłodno. To nie jest sąd moralny, poruczniku. To wojskowa procedura. Fakty są takie. Transmisja zakłócająca wyszła z pani terminala. Po tej transmisji doszło do chaosu i strat. Jak to pani wytłumaczy? Ktoś podrobił dane. To nie pierwszy raz, kiedy coś ginie z raportów. Oskarża pani kogoś z naszych? Nie, ale ktoś oskarżył mnie. Lewandowski zamknął teczkę. Na czas dochodzenia zostaje pani zawieszona w obowiązkach. Proszę oddać broń i identyfikator. Kiedy wychodziła, żołnierze odwracali wzrok. Plotki już krążyły, że Valkyria się załamała, że to ona zdradziła. Niektórzy nawet mówili, że celowo doprowadziła do wybuchu, żeby zagrać bohaterkę. Tego wieczoru w kontenerze siedziała przy pustym biurku. Po raz pierwszy od dawna poczuła prawdziwy strach. Nie o życie, lecz o sens wszystkiego, co robiła. Miała wrażenie, że wojna, którą toczyła, nigdy nie była z wrogiem tam, w górach, ale z ludźmi, którzy nie wierzyli, że może być kimś więcej niż kobietą w mundurze. Nagle rozległo się ciche pukanie. To był Zieliński. Blady, z opatrunkiem na ramieniu. Wyglądał, jakby walczył sam ze sobą. Zanim wszedł. Słyszałem, że cię zawiesili. Słyszałeś dobrze.
Nie wierzę w to, co mówią, ale wiesz, że muszę milczeć. Rozkaz. Rozkaz? Spytała gorzko. To rozkaz też każe zapomnieć, kto ci uratował życie. Nie odpowiedział, tylko skinął głową i wyszedł. Marta siedziała w milczeniu. Wtedy usłyszała brzęk wiadomości w laptopie. Nadawca anonimowy. Treść: zobacz folder z archiwum Valkyria. Drżącymi palcem otworzyła pliki. W środku znajdowały się oryginalne logi z dnia operacji. Niezmienione, pełne dowodów, że zakłócenia pochodziły z innego konta. Nazwa użytkownika LWD3. Lewandowski. Serce zaczęło jej walić jak młot. To nie była już walka o dobre imię. To była zdrada z góry. Następnego dnia złożyła wniosek o przesłuchanie dodatkowe, ale został odrzucony. Oficjalny powód: brak nowych dowodów. Kiedy próbowała porozmawiać z Nowakiem, sekretarka powiedziała, że kapitan został tymczasowo przeniesiony. Zniknął, zrozumiała, że została sama. Wieczorem w blasku monitora patrzyła na swoje odbicie w ciemnym ekranie. Cień pod oczami, twarda linia ust, spojrzenie, które już nie należało do tamtej Marty z Warszawy. Wtedy po raz pierwszy wypowiedziała to imię szeptem, jak przysięgę Valkyria. Nie jako przydomek, ale jako tożsamość. Tego samego wieczoru spakowała plecak, schowała kopię logów i ruszyła w kierunku magazynów technicznych. Wiedziała, że nie ma już nic do stracenia. Jeśli system jest przeciwko niej, to musi działać poza nim. Na zewnątrz noc była gęsta i cicha. Z oddali słychać było tylko szum generatorów i odległy wystrzał. W oddali majaczył kontener łączności, serce całej bazy. Marta wzięła głęboki oddech. Każdy krok był ryzykiem, każde spojrzenie kamer zagrożeniem. Ale miała cel. Odnaleźć prawdę i ujawnić, kto naprawdę wydał rozkaz, który kosztował życie jej ludzi. Nie wiedziała jeszcze, że kiedy dotrze do rdzenia systemu, odkryje coś znacznie większego niż zdradę. Coś, co mogło pogrążyć cały oddział, a może i dowództwo. Noc w bazie była cicha, zbyt cicha. Wiatr nie poruszał nawet chorągiewkami przy masztach, a światło z reflektorów tworzyło ostre, nieruchome cienie. Marta poruszała się między kontenerami z precyzją cienia. W słuchawkach cisza. W sercu zimna determinacja. Dotarła do kontenera łączności. Zamek elektroniczny rozpoznał jej stare hasło. Ktoś zapomniał je usunąć z systemu. Ironia losu. Wewnątrz pachniało kurzem i ozonem. Dziesiątki serwerów mrugały światłem, jakby oddychały. Podłączyła pendrive'a z kopiami logów i rozpoczęła transfer. Dane przepływały jak rzeka. Nazwiska, korespondencja, rozkazy. Wśród nich natrafiła na plik oznaczony PDIST Amt Report Final.
Otworzyła go, zamarła. Dokument był fałszywy, spreparowany. Widniał w nim jej podpis. Cyfrowy, perfekcyjnie podrobiony. Treść sugerowała, że to ona zaplanowała nieautoryzowaną akcję na wzgórzu 12B wbrew rozkazom, a nawet, że jej raport przyczynił się do strat. Podpis zatwierdzający dokument. Major Lewandowski. Ale niżej znajdowało się coś jeszcze, linia tekstu, zaszyfrowana, jakby ktoś próbował ją ukryć. Rozszyfrowała ją w pamięci. Operacja przykrywkowa zatwierdzona przez sekcję Alfa 7. Przenieść materiały do centrali NATO. To nie był tylko sabotaż. To była operacja polityczna, błędne dane, manipulacje, może nawet sprzedaż informacji wywiadowczych. A ona stała się idealnym kozłem ofiarnym. Wtedy usłyszała za sobą trzask drzwi. Zostaw to, poruczniku. Odwróciła się powoli. W świetle ekranu stanął major Lewandowski, uzbrojony, z zimnym spojrzeniem. Wiedziałem, że tu przyjdziesz. Zawsze za dużo wiesz. To pan zabił tych ludzi. Nie, poruczniku, system ich zabił. System, który pani próbowała złamać. System, który pan skorumpował. Uśmiechnął się. A jednak wciąż pani w niego wierzy. To jest pani słabość. Zanim zdążył sięgnąć po radio, Marta rzuciła w niego metalowy kubek z biurka. Trafiła. Odruchowo. W sekundę później była przy panelu awaryjnym i zresetowała zasilanie. Cała baza pogrążyła się w ciemności. Alarm zawył dopiero po kilkunastu sekundach. Marta chwyciła pendrive'a, przeskoczyła przez biurko i wybiegła tylnym wyjściem. W oddali słychać było kroki, krzyki, dźwięki broni. Biegła przez plac oświetlony migającymi reflektorami. Strzał przeszył powietrze. Kula otarła się o ścianę kontenera tuż obok niej. Lewandowski nie żartował. Ale teraz ona też nie była już oficerem, była celem. Dobiegła do magazynu pojazdów, w którym stał stary jeep zwiadowczy. Odpaliła go ręcznie, z pominięciem systemu identyfikacji. Silnik zawył, reflektory przecięły noc. W lusterku zobaczyła sylwetki żołnierzy. Już wiedzieli. Wyjechała z bazy w chmurze pyłu. GPS milczał, radio szumiało. Zatrzymała się dopiero kilkanaście kilometrów dalej, w ruinach dawnego posterunku. Tam, w półmroku, otworzyła laptopa i podłączyła pendrive'a. Dane, które skopiowała, były jednoznaczne. Plany operacji Alfa 7, podpisy, daty, nazwiska. Wszystko, czego potrzebowała, by oczyścić swoje imię i pogrążyć tych, którzy ją zdradzili. Ale wiedziała, że sama nie wystarczy. Musiała znaleźć kogoś z zewnątrz, kogoś, kto jeszcze jej wierzył. Wtedy na ekranie pojawiło się połączenie. Nadawca Zieliński. Marta, jesteś cała? Niedługo, oni wiedzą.
Słuchaj, Nowak wrócił. Był w centrali, mówi, że coś podejrzewa. Wysłał mnie, żebym cię znalazł. Jeśli to pułapka, zginiesz razem ze mną. To ryzyko, które już kiedyś podjąłem. Na moment znów poczuła, że nie jest całkiem sama. Kilka godzin później spotkali się w opuszczonej wiosce. Zieliński przywiózł mały nadajnik satelitarny, ich jedyną szansę na przesłanie dowodów. Jeśli wyślemy to bez szyfrowania, namierzą nas w minutę, powiedział. Nie mamy czasu. Prawda musi wyjść na jaw. W tej chwili na horyzoncie rozbłysły reflektory. Konwój wojskowy, zbyt szybki, zbyt dobrze zorganizowany. Lewandowski ich znalazł. Zostaw to mnie, powiedziała. Ty aktywuj sygnał. Marto, nie rób głupot. To nie głupota, to misja. Wzięła karabin, wcisnęła magazynek i wyszła na zewnątrz. Piasek pod stopami był zimny. Wiedziała, że może nie wrócić. Ale w końcu Valkyria nie wraca. Valkyria walczy do końca. Strzały rozdarły noc. Marta poczuła, jak ziemia drży pod uderzeniami pojazdów opancerzonych. Powietrze wypełnił zapach kurzu i spalonego oleju. W oddali widziała światła konwoju, który zbliżał się szybko, niczym drapieżnik. Znała tę taktykę: otoczyć, zdławić, wymazać ślady. Tym razem nie miała rozkazów, nie miała zespołu, nie miała wsparcia. Miała tylko prawdę i tę przeklętą wiarę, że jeszcze ma sens walczyć. Zieliński siedział w ruinach z laptopem na kolanach, próbując aktywować nadajnik. Sygnał słaby, muszę podbić zasilanie. Masz 2 minuty, powiedziała chłodno, choć serce biło jej jak młot. Pierwszy pocisk uderzył w budynek obok, rozrywając ścianę. Odłamki posypały się jak grad. Marta spadła na kolano. Odpowiedziała ogniem. Jej karabin dymił, dłonie piekły, ale w oczach miała spokój. To był ten rodzaj ciszy, który przychodzi, gdy człowiek przestaje się bać. W radiu rozległ się znajomy głos. Valkyria, tu Nowak, odbiór. Zamarła. Panie kapitanie, dotarły do mnie dane, które wysłałaś, to prawda, wszystko. Lewandowski już pod śledztwem. Trzymaj się, wsparcie w drodze. Nie zdążycie, odpowiedziała spokojnie. Ale przynajmniej będą wiedzieć. W tej chwili eksplozja wstrząsnęła ruinami. Marta upadła, czując, jak gorący odłamek przeszywa jej bok. Krew wsiąkała w piasek, z trudem podniosła się, oparła o mur. Przed sobą zobaczyła sylwetkę Lewandowski. Cały, pewny siebie, z pistoletem w dłoni. Koniec, poruczniku, powiedział chłodno. Nie musiałaś się w to mieszać. Nie ja zaczęłam tę wojnę i nie ty ją skończysz.
Zanim zdążył nacisnąć spust, rozległ się świst drona. Jeden z tych, które kiedyś programowała. Niewielki, niemal cichy. I wtedy zrozumiała. Zieliński przejął sterowanie. Pocisk trafił tuż obok Lewandowskiego. Fala uderzeniowa rzuciła nim o ziemię. Marta, mimo bólu, podeszła, podniosła jego pistolet, spojrzała mu w oczy. To za 12B. Nie strzeliła, po prostu zostawiła go tam, gdzie leżał, wśród ruin i własnych kłamstw. Wróciła do Zielińskiego. Laptop wciąż działał. Na ekranie migał napis: transmisja zakończona, dane przesłane. Udało się, wyszeptał. Powiedz im, że mitologie czasem się rodzą z krwi, ale trwają przez prawdę. Jej głos był coraz cichszy. Zimny wiatr przeszedł przez dolinę, unosząc kurz i dym. Zieliński próbował zatamować krwawienie, ale wiedział, że to bez sensu. Nie odchodź, jeszcze nas potrzebują. Nie, uśmiechnęła się lekko. Już mnie nie potrzebują. Valkyria zrobiła swoje. Kiedy helikoptery ratunkowe dotarły godzinę później, zastali jedynie ciszę i dwoje ludzi, jednego martwego, drugiego klęczącego obok ciała. W jego dłoniach spoczywał wojskowy naszywka z symbolem skrzydeł i literą FAFA. Raport, który trafił do centrali NATO, wywołał burzę. Ujawniono nielegalne operacje, handel informacjami, nazwiska wysokich oficerów. Imię Marty Kowalskiej zostało oczyszczone, a jej misję nazwano ostatnim lotem Valkyrii. Kilka miesięcy później w Warszawie, w Akademii Wojskowej, młodzi rekruci słuchali nowego wykładowcy, sierżanta Zielińskiego. Na tablicy wisiała fotografia kobiety w mundurze z lekkim uśmiechem, oczami patrzącymi gdzieś daleko. Śmiali się, kiedy nazwała siebie Valkyrią, powiedział cicho. A potem jej imię pojawiło się w każdym raporcie, który kończył wojnę. Sala milczała, tylko echo tych słów pozostało, jak przysięga.